Bardzo zła decyzja Karola Nawrockiego.
Nowelizacja wprowadzała po niespełna dwóch latach niekorzystne zmiany w opodatkowaniu już założonych fundacji, do których rodziny przekazały swoje aktywa.
Prezydent stanął po stronie kanciarzy i blokuje uszczelnienie systemu podatkowego. No to porozmawiajmy uczciwie o tym, jakie to rodziny przekazały swoje majątki do fundacji rodzinnych. Jest to na przykład rodzina państwa Obajtków, rodzina państwa Wiplerów, rodzina państwa Mentzenów. Jest bardzo, bardzo wielu multimilionerów, którzy pozakładali fundacje rodzinne, ale nie tylko oni, bo tam są też zwyczajni oszuści. Ludzie, którzy zakładają te fundacje po to, żeby po prostu kantować polskie państwo. Ta cała fundacja rodzinna to jest trochę jak świnka morska. Ani to nie jest fundacja charytatywna, z rodziną też ma niewiele wspólnego, to jest po prostu furtka. Furtka, która pozwala na to, że najbogatsi płacili niższe podatki niż wy. Jak ten rak trafiał do polskiego systemu podatkowego, to biliśmy głośno na alarm, ostrzegaliśmy, czym to się skończy, ale tylko Razem zagłosowało przeciw. Platforma Obywatelska ramię w ramię z PiS-em, z Nową Lewicą opowiadały jakieś banialuki o tym, że chodzi o to, żeby pomóc starym, biednym rzemieślnikom przekazać swój warsztat pracy. Wyszło jak wyszło. Wszyscy widzimy, do czego dzisiaj służą fundacje rodzinne. Stworzyli patologiczny system, w którym pracownicy mają płacić podatki, a najbogatsi nie. Urzędnicy z ministerstwa chcieli uciąć najbardziej bezczelne numery robione na fundacje rodzinne, czyli niepłacenie podatku od najmu krótkoterminowego, numer na pożyczki, numer na kupowanie sobie luksusowych przedmiotów, wyprowadzanie kasy poprzez fundacje za granicę, ale nie utną. Kanciarze dzięki prezydentowi Nawrockiemu będą dalej mieli raj podatkowy. Te fundacje to jest rak. Rak, który będzie toczyć coraz bardziej polski system podatkowy. Jeszcze jest na wczesnym etapie rozwoju. Jeszcze go można wyciąć. No pod warunkiem, że prezydent nie będzie go bronić. Pamiętacie tę biedną staruszkę, która miała pięć mieszkań?
Podatek katastralny w mojej ocenie uderzyłby w osoby najbiedniejsze.
Drugie mieszkanie, trzecie mieszkanie ma bardzo wielu Polaków. Często są to też osoby starsze.
No to teraz biedne staruszki, które w wolnym czasie poza robieniem na drutach zajmują się spekulacją mieszkaniową, mogą spokojnie odetchnąć. Pamiętacie, jak Razem przedstawiło projekt ustawy o podatku antyspekulacyjnym od trzeciego i kolejnych mieszkań? Najpierw Nowa Lewica odmówiła nam podpisania się pod projektem, a kiedy dziennikarze zaczęli ich dociskać, no to powiedzieli, że oni już zaraz będą mieli własny projekt ustawy.
Jest praca nad ustawą i ona za chwilę będzie. Podatek od Tak, katastralny, ale od mieszkań, od spekulacji, od tego, co się dzieje na rynku.
Katastralny.
W grudniu Lewica przedstawi swoje rozwiązania kompleksowe i komplementarne z tym, żeby można było je wykonywać, a nie tylko mówić, że się coś zgłosiło, a później to nie będzie wykonalne.
No więc okazało się, że Nowa Lewica Jest nową lewicą.
Nie wiem, skąd ta informacja wyszła i ją dementuję, że w grudniu, to znaczy w tym miesiącu, w którym jesteśmy, Lewica prze- przedstawi projekt ustawy w tej sprawie. Nie przedstawi. Nie wiem.
Bo pojawiła się taka informacja, że wy jesteście tuż przed złożeniem projektu, a jak pan jest marszałkiem, to rozumiem, ten projekt w styczniu by mógł trafić już pod obrady.
Tak, tylko nikt, tak, tak, tylko, tylko nikt, tak, tak, tylko, tak, tylko nikt nie wie, skąd ta informacja się pojawiła.
Czyli to nieprawda.
Jednym słowem, skoro S L D obiecało, że coś zrobi, no to przecież nie trzeba im co pół roku o tym przypominać. A poza tym nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz. Muszę przyznać, że bardzo mnie te wygibasy bawią. Głównie dlatego, że pamiętam, co politycy S L D mówili wcześniej.
Podatek, ten, ten konkretny podatek od trzeciego, od drugiego, trzeciego, czwartego mieszkania.
To nie jest dobry pomysł.
A wie pan, dlaczego powie tak Dariusz Wieczorek? Bo ma dwa domy i cztery mieszkania.
Tak. Ale mają prawo, partia Razem ma prawo do swojego programu.
Ale oni...
Szanujemy także, y, trzeba próbować, trzeba próbować.
Poseł Lewicy...
Oczywiście Polacy są wkurzeni na spekulantów mieszkaniowych, więc jak była kampania wyborcza, to trzeba było sobie wynająć jakichś ludzi od bajery.
Bo mieszkanie to prawo, a nie towar.
Ale na pewno będziemy walczyć o to podatek od pustostanów, będziemy walczyć o podatek katastralny, na który, na którym dzisiaj rząd nie pracuje, ale my jako Lewica zapowiedzieliśmy, że, że tego tematu nie odpuścimy.
No ale kampania się już skończyła.
Ministrze, podatek katastralny, o tym rozmawiamy.
Że ja wiem o czym, ale nie, ale mówię o tym, co się, ju, co się już udało zrobić.
Czarzasty zapowiadał. I co?
Nie od razu Rzym zbudowano. No, panie redaktorze, budżet nie jest z gumy, wiem coś na ten temat, bo, bo coś, bo dobrze, no, no, no do, wszystko, wszystko, wszystko jasne.
Podatek katastralny to raczej pieniądze dla budżetu, a nie bo, bo pieniądze, które trzeba z budżetu wyjąć. Moment.
Dokładnie. Wszystko jasne. Sam bym tego lepiej nie ujął.
Po ponad dwustu latach działalności Huty Królewskiej w Chorzowie jej obecny właściciel, firma ArcelorMittal, ogłosiła zamknięcie zakładu. Przez ponad dwa stulecia historia huty nierozerwalnie związana była z historią miasta. Huta przetrwała cały wiek dziewiętnasty, dwie wojny światowe, kryzys lat trzydziestych, przetrwała komunę, przetrwała nawet czasy Leszka Balcerowicza. Wszystko wskazuje na to, że koniec historii Huty Królewskiej w Chorzowie przypadnie na rządy Donalda Tuska. Pracodawca obiecuje, że wszyscy pracownicy otrzymają pracę w sąsiadujących zakładach firmy. Ale to nie zmienia faktu, że hutnictwo w Polsce znajduje się w bardzo kiepskim stanie. Pracownicy, związkowcy biją na alarm. Mówią, że rząd nic z tym nie robi. I pewnie liberalni rządzący chętnie rozłożyliby ręce i powiedzieli, tak działa wolny rynek, ale to nie jest prawda. Jeżeli dzisiaj huty niemieckie wygrywają konkurencję z hutami polskimi czy czeskimi, to dzięki ogromnej pomocy niemieckiego państwa, na którą Unia Europejska wyjątkowo pozwala. Bo tak to jest z tą pomocą publiczną w Europie, że kiedy jest ona w interesie niemieckiego przemysłu, to jest dozwolona, a jeżeli nie, to surowo się jej wzbrania. Tak czy siak konieczna jest odpowiedź polskiego rządu. Konieczny jest plan dla polskiego hutnictwa. Konieczne są rozmowy premiera Donalda Tuska z pracownikami, z hutnikami. Hutnicy zresztą od dłuższego czasu się tych rozmów domagają. Chcą spotkać się z Donaldem Tuskiem i na poważnie porozmawiać o przyszłości polskich hut. Niestety tego spotkania nie mogą się doczekać. Premier milczy.
czterdzieści dziewięć dawnych województw, czterdzieści dziewięć miast. Inni na zimę idą spać, my ruszamy w trasę z nowym programem Razem. Mamy plan, jak Polska może włączyć napęd turbo. Jak z Polski zrobić Turbo Polskę. Zaczęliśmy w Bielsku Białej. Podbeskidzie to jest region, w którym przemysł był zawsze bardzo ważny. Ale niestety brak polityki przemysłowej wykończył branżę automotive. Dużych inwestycji, które by ją zastąpiły, ciągle nie ma. Nasza liderka na Podbeskidziu, Magda Madzia, mówiła o planie na Bielsko-Białą, o planie na nowy przemysł.
O odważnej, nowoczesnej, sprawiedliwej wizji Bielska Białej, która zasługuje na rozwój, która w końcu zamiast tracić, zacznie wygrywać.
Bo Polska, żeby dalej się rozwijać, musi inwestować. Inaczej zatrzymamy się w pół kroku, a tam, gdzie sektor prywatny zawodzi, tam musi wkroczyć państwo. Po to, żeby wyznaczyć cele, po to, żeby inwestować długoterminowo. Możemy to zrobić. W Bielsku Białej wiecie najlepiej, że mamy inżynierów, że mamy automatyków, że mamy programistów. Zbudujmy w Polsce znaczącego producenta robotów przemysłowych i usługowych. Potem ruszyliśmy do Piotrkowa Trybunalskiego. Dalej Włocławek, Konin, Płock, Nowy Sącz. Przyjedziemy też do Was, więc śledźcie uważnie sociale Razem, no i stronę o Turbopolsce. Tam znajdziecie informacje o wszystkich wydarzeniach.
Rząd ma plan, w jaki sposób uratować system ochrony zdrowia. Jaki? Po prostu przestanie was leczyć. Pamiętacie, jak Mentzen mówił o wiejskiej babie, która skutecznie leczy złamanie nogi czy coś tam?
Mój brat złamał rękę. Moja babcia wzięła go do jakiejś wiejskiej baby. Ja nie wiem jak. Po prostu ta kobieta od pokoleń uczona, jedna baba uczyła drugą babę, potrafiła naprawiać ręce.
To chyba najwyższa pora, żeby zacząć pisać do Mentzena o numer do tej wiejskiej baby, ponieważ system ochrony zdrowia w Polsce po prostu się wali, a propozycja rządu, żeby go uratować, jest taka, żeby ograniczyć dostępność systemu ochrony zdrowia, w tym diagnostyki. No cóż, jak się nie zdiagnozujecie z chorobą, to się nie będziecie musieli leczyć, prawda?
No, no to może się od raka mózgu ubezpieczyć, co za problem.
O co chodzi? O propozycje Ministerstwa Zdrowia, które zostały wysłane do Ministerstwa Finansów, jak zaoszczędzić, uwaga, szokujące, wielka liczba, dziesięć miliardów złotych. Ministerstwo Zdrowia ma sprytny plan, w jaki sposób zaoszczędzić te pieniądze, między innymi poprzez ograniczanie dostępności, nie wiem, takich rzeczy jak rezonans magnetyczny czy tomografia komputerowa, które są kluczowe w procesie diagnostyki. Chcą ograniczyć operacje zaćmy, no bo kto to widział, żeby operować zaćmę, jakby po co? Chcą na przykład ograniczyć dostępność lekarzy specjalistów, to znaczy jeśli już raz byliście u, u jakiegoś lekarza specjalisty, to kolejny raz umówienie się już będzie trudniejsze i terminy będą bardziej odległe. To jest naprawdę genialny plan na to, żeby zawalić system ochrony zdrowia i żeby to ludzie ponieśli konsekwencje działań Platformy Obywatelskiej i ich po prostu Niemożliwości znalezienia źródeł finansowania dla systemu ochrony zdrowia. Co więcej, pan premier mówi, że będzie obniżał składkę zdrowotną. Tak dobrze jest.
Dostaliśmy to weto w składkę, że tak powiem, ale chyba spróbujemy jeszcze raz.
I to waszym kosztem tak naprawdę to obniżenie składki zdrowotnej będzie pan premier chciał przeprowadzić. Czego potrzebujemy, jeśli chodzi o system ochrony zdrowia? Sensownego źródła finansowania. Mówiliśmy o tym wielokrotnie. Można opodatkować banki i wielkie korporacje i one naprawdę muszą się zacząć dorzucać do systemu ochrony zdrowia, bo inaczej ten system nie pojedzie. Mamy w tym momencie samochód, który po prostu nie ma paliwa. Jeśli nie będziemy mieli tego paliwa, czyli pieniędzy, to nieważne, czy to będzie Mercedes, czy to będzie Maluch, po prostu to nigdzie nie ruszy. I dlatego przygotowaliśmy poprawkę do budżetu na przyszły rok, która dosypie dwadzieścia trzy miliardy złotych, czyli dokładnie tyle, ile pani minister zdrowia mówi, że będzie w przyszłym roku po prostu brakowało na takie bieżące działanie systemu ochrony zdrowia, żeby ten system ochrony zdrowia się nie zawalił. Możecie obserwować w piątek głosowania, jak koalicja rządząca serio podchodzi do problemu ochrony zdrowia. Czy tylko i wyłącznie organizuje sobie szczyty, czy realnie chce coś naprawić.
Mamy kolejny tydzień, więc mamy też kolejny raport o działaniach Razem w całej Polsce. Na początek duży news.
Udało się coś, w co chyba nikt nie wierzył do samego końca.
Sopot z inicjatywy naszej radnej Barbary Brzezickiej zrywa współpracę z izraelskim miastem Ashkelon. To pierwsza taka sytuacja w Polsce i naprawdę ważny symboliczny gest. Ważny, bo pokazuje, że nie przechodzimy do porządku dziennego z tym, że Izrael kontynuuje zaplanowaną czystkę etniczną w strefie Gazy. Od zawarcia tego trumpowskiego porozumienia pokojowego Izrael zamordował trzystu czterdziestu siedmiu Palestyńczyków. Organizacje humanitarne, takie jak UNRWA, działająca pod Organizacją Narodów Zjednoczonych, donoszą, że cały czas utrudniany jest dostęp do pomocy humanitarnej, że cały czas kontynuowane są przesiedlenia ludności cywilnej. Demokratyczne państwo takie jak Polska nie może zgadzać się na te działania, nie może współpracować jak co dzień z izraelskimi miastami. Ten ważny gest udał się w Sopocie dzięki działaniom Razem, dzięki działaniom Barbary Brzezickiej. I wierzymy, że uda się w innych miastach w Polski, w których struktury Razem również walczą o podobne decyzje. Ale cały czas działamy też w bardziej lokalnych sprawach. Kilka tygodni temu mówiłem o tym, jak bieszczadzkie struktury Razem walczą o honorowanie biletów miesięcznych przez wszystkich regionalnych przewoźników. No i udało się. Porozumieli się z lokalnym związkiem komunikacji i bilety będą honorowane.
Znamy swoje prawa. Otrzymaliśmy od Bieszczadzkiego Związku Komunikacyjnego przeprosiny i podziękowania. A nasz postulat o tym, żeby kierowcy zostali dodatkowo przeszkoleni oraz na dworcach i zajezdniach pojawiły się informacje o prawach pasażerów, został spełniony.
Więcej informacji na ten temat i o tym, co robi Razem w Bieszczadach, na kanale Duszana Augustyna, naszego lokalnego lidera. Sukcesy mamy też w innych miejscach Polski. W Świerzawie, Dolnośląskie Razem, posłanka Marta Stożek i mieszkańcy od miesięcy walczą ze szkodliwymi planami francuskiej korporacji, która w krainie wygasłych wulkanów chce postawić kamieniołom.
Dajcie nam głos! Dajcie nam głos! Nie dajmy się zmanipulować! To unikatowy krajobraz UNESCO, o którego zachowanie walczą mieszkańcy i z naszym udziałem w Świerzawie odbył się pierwszy protest w historii miasta. Właśnie w tej sprawie. Co się stało? Rada Miasta podjęła uchwałę, że jest przeciwko tej inwestycji. Reszta w rękach burmistrza. A w Częstochowie walczymy z nocnymi pijackimi awanturami. Częstochowskie Razem zebrało podpisy ponad pięciuset mieszkańców pod petycją o ograniczeniu nocnej sprzedaży alkoholu. Więcej o tej sprawie na Radzie Miasta mówił Bartosz Król z Częstochowskiego Razem. Mieszkańcy czekają teraz na decyzję radnych. No i wy wiecie, co ja teraz powiem. Chcecie być tego częścią? Wejdźcie na dołącz kropka partia razem kropka p l.
Karol Majek pyta, Atari czy Commodore? Commodore oczywiście. Konkretnie Commodore Amiga. Doskonały komputer, super grafika. Jeszcze był tam Amos Basic. To było takie środowisko do programowania w Basicu, taki Basic na sterydach, w którym dało się naprawdę wyczyniać cuda, więc z sentymentem wspominam. N N O pyta, co z projektem depenalizacji marihuany, o którym było głośno parę miesięcy temu, czy są jakieś newsy? Więc newsy są, newsy są takie, że jest oficjalne stanowisko rządu Tuska i rząd Tuska jest przeciw. Pan minister Myrcha z Ministerstwa Sprawiedliwości wystosował oficjalne pismo, no i to pismo kończy się tak. Na zakończenie uprzejmie informuję, że Rada Ministrów nie planuje obecnie zmian w prawie skutkujących liberalizacją w zakresie posiadania marihuany na własne potrzeby, z wyrazami szacunku, z upoważnienia ministra sprawiedliwości Arkadiusz Myrcha, sekretarz stanu. No i na zakończenie segment muzyczny. Każdy słyszał o w pełni zautomatyzowanym luksusowym komunizmie, ale czy słyszeliście o w pełni zautomatyzowanym luksusowym kosmicznym kibucu? No i pamiętajcie, żeby wchodzić na wesprzyj kropka partia razem kropka p l. Razem nie ma wielomilionowych dotacji z budżetu. Wszystko, co robimy, robimy dzięki wam. To dzięki waszym wpłatom, waszym darowiznom, waszym składkom możemy wynajmować sale, drukować plakaty, wynajmować sprzęt, organizować spotkania. Dzięki wielkie za waszą pomoc, za wasz udział, za wszystko, co robicie.